Katastrofa na rynku hipotek i pewne słowo, które jest bardzo istotne w całej tej układance. Nazywam się Daniel Piesto, kanał to Państwo Piesto i to będzie króciutki film o kredytach hipotecznych, więc zapraszam będziemy analizować artykuł bankier.pl, link oczywiście w opisie, zaczynamy. Katastrofa na rynku hipotek, najmniej chętnych na kredyt od 12 lat, czyli od 2010 roku, chociaż później jest napisane, że wartość udzielonych kredytów spadła o 62,5%, najmniej od lutego 2015 roku, czyli może chodzi o to, że liczba kredytów jest taka jak w 2010, ale wartość jak w 2015. Natomiast wiemy, jaka jest wartość pieniądza, że ona spada. Właściwie o to tutaj chodzi, <laughs> że jest inflacja wysoka i to powoduje pewne rzeczy. Mamy taki bardzo fajny wykres, w którym widać te słupki wyszarzone i te słupki pokazują, ile faktycznie w wartości, czyli w sumie tych kredytów, ile udzielono tych pieniędzy. I teraz najwięcej udzielono w październiku 2021. I ktoś powie zaraz, czy to we wrześniu już nie było wiadomo, że będą podnoszone stopy procentowe i tak dalej. Tak, było, tylko że pamiętajcie, że kredyty się składa wniosek i to trwa 2, nawet 3 miesiące, więc ludzie, którzy dostawali w październiku kredyty, prawdopodobnie składali je w sierpniu. A wtedy był pełen optymizm, grozi nam w ogóle widmo deflacji i na pewno nie będą podnoszone stopy procentowe, po prostu kłamali. Rada Polityki Pieniężnej okłamywała ludzi i to są trochę ofiary, częściowo oczywiście, no bo trzeba mieć swój rozum i swoje ograniczone zaufanie do tych ludzi, ale częściowo można powiedzieć, że to jest ich wina. I później już widzimy tylko i wyłącznie spadek liczby udzielonych kredytów, może tutaj się wyłamuje marzec, aż do dzisiaj. I właściwie spodziewamy się dalszego spadku, tak? No bo dlaczego niby miałoby być inaczej? Nie tylko chodzi o stopy procentowe, WIBOR, ten, który ma przełożenie na raty kredytowe, nie tylko chodzi o jakość już udzielonych kredytów, czyli czy one są zagrożone, ale też chodzi o regulacje, które dodatkowo utrudniają branie kredytów. To wszystko powoduje, że jest po prostu katastrofa na rynku kredytów. Więc napiszcie w komentarzach, czy wy pamiętacie te czasy, kiedy szło się do banku przed kupnem nieruchomości. No i następnie narzekają właśnie, jak to jest, ale generalnie powtarzają to, co ja powiedziałem. Tak się pisze artykuły swoją drogą, że jest tytuł, później jest podtytuł, który jest rozwinięciem tego tytułu, później jest grubszy artykuł, który jest rozwinięciem podtytułu, a na dole są wszystkie inne informacje, które są jakby również rozwinięciem tego krótszego artykułu. Po prostu tak się fraktalnie pisze artykuły, dlatego że większość czasu nie ma czasu.
Większość ludzi nie ma czasu na czytanie artykułów, więc po prostu czyta nagłówek. Zaciekawi, to czyta dalej, zaciekawi, czyta dalej. Więc ten artykuł również muszę trochę przewinąć. I jesteśmy przy jakości portfela kredytów mieszkaniowych i profesorze Rogowskim, który był wywiadowany do celów tego artykułu. I on powiedział, że już wcześniej mu się wydawało, że jakość portfela kredytów mieszkaniowych, czyli generalnie ile tam jest zagrożonych kredytów i ile jest udzielanych kredytów i tak dalej, że ta jakość będzie spadać w związku z podwyżkami stóp procentowych. Już wcześniej mu się wydawało, ale teraz jest game changer i to jest słowo klucz dzisiejszego krótkiego filmiku. Dlatego, że polskie słowo to przełom, nie wiem czy wiecie, ma mniej sylab, jest polskie i można go używać za darmo. Przełom, polecam wszystkim. Ale jest też fajne angielskie, właściwie takie pseudoangielskie słowo game changer i możecie również go używać, jeżeli wolicie więcej po prostu mamlać jęzorem, to możecie mówić game changer. I ten game changer, czyli przełom, to jest interwencja państwowa, która polega na wakacjach kredytowych. Zdaniem profesora Rogowskiego może być źle, jeżeli do końca 2024 roku nie będą obniżone stopy procentowe, bo wtedy kończą się wakacje kredytowe. Moje zdanie jest takie. Oczywiście wakacje kredytowe są w dokładnej sprzeczności do wysokich stóp procentowych. No bo jeszcze raz to wytłumaczę najbardziej brutalnie, jak potrafię. Dodrukowują własne pieniądze. Co jest, czyli władza, prawda, dodrukowuje własne pieniądze. Czyli okrada nas z tych naszych pieniędzy. Jest generalnie pieniędzy więcej. To powoduje inflację i oni muszą wyciągnąć pieniądze z rynku poprzez wysokie stopy procentowe. Jedyny cel wysokich stóp procentowych jest taki, żebyśmy my mieli mniej pieniędzy, bo nie da się inaczej zatrzymać inflacji. I teraz rząd poprzez swoją interwencję działa dokładnie odwrotnie. Uważa, ojej, ale jak ludzie będą mieli mniej pieniędzy, to nie będzie ich stać na raty kredytu. To my im damy takie, w pewnym sensie damy im pieniądze. No w tym wypadku to bardziej banki dają te pieniądze, ale to chodzi o to generalnie o to, że dają pieniądze, czyli robią coś przeciwnego do tego, do celu podwyższania stóp procentowych, co spowoduje, że inflacja nie będzie spadać, przynajmniej nie będzie spadać tak szybko, jakby spadała, gdyby wakacji kredytowych nie było. To jest stuprocentowo pewne. Natomiast do 2024, do końca, jestem całkiem pewien, że stopy procentowe będą obniżone, dlatego że taki jest ich cel. Oni uważają, że niskie stopy procentowe są dobre dla gospodarki. No spodziewam się czegoś takiego, ale to jest oczywiście wróżenie na przyszłość. Nikt dokładnie nie wie, jak przyszłość wygląda i tutaj proszę Was o napisanie, co Wy sądzicie. Czy do 2024 Inflacja spadnie i co za tym idzie, stopy procentowe spadną i co za tym idzie, nie będzie kolejnych ustaw dotyczących wakacji kredytowych. Zanim powiem, że to tyle w tym odcinku, to powiem, że robimy szkolenia i najbliższe szkolenie mamy komplet, więc już nie zapraszam, ale jeżeli chcecie na kolejne się zapisać z inwestowania w grunty, z najmu, to serdecznie zapraszam na panstwopiesto.pl, tam jest sklep i możecie wszystkie szkolenia sobie obejrzeć. Cześć!